Chcesz mieć prawdziwy luksus w swoim Lexusie? Wymień ten plastikowy śmieć na wysokiej jakości głośniki. Długo czekaliśmy, ale w końcu je mamy. Dedykowane głośniki do Lexusów, czyli do luksusowej marki. Wielokrotnie widzieliście u nas na realizacjach w Top Auto, że realizowaliśmy i Toyoty, i Lexusy, i z niższych serii, i z wyższych serii, więc poszliśmy o krok naprzód i wspólnie ze szwedzką marką D L S zaprojektowaliśmy i stworzyliśmy oraz przetestowaliśmy szereg rozwiązań gotowych do tych oto pojazdów. Dzisiaj skupimy się na dedykowanych głośnikach do marki Lexus, których robimy, jak sami widzieliście, całą masę. I postanowiliśmy to zmienić, aby nie montować byle jakich głośników, tylko głośniki z najwyższej linii, dedykowane do tego samochodu, pasujące na fabryczne otwory i pasujące do fabrycznego złącza, aby nic nie modyfikować i żeby wszystko do nich pasowało. Jak wiecie, szwedzka marka D L S nie od dziś cechuje się najwyższą klasą, jeżeli chodzi i o głośniki, i wzmacniacze. Jest to topowa marka car audio na rynku. Współpracujemy z nią już od paru lat i wspólnie tworzymy ciekawe rozwiązania, jakimi chociażby są te głośniki dedykowane do marki Lexus. Jest to model C R P P T O W osiem dziewięć cztery, czyli elipsa, która pasuje w miejsce fabrycznego głośnika do drzwi w większości modeli Lexusów oraz części Toyot. I co w tych głośnikach jest takiego fascynującego? Jak sami widzicie, fabryczny przetwornik z, z Toyoty tudzież Lexusa jest totalną wydmuszką. Budowa ultra lekka, nic nie ważąca, mikroskopijny układ magnetyczny i te głośniki, mimo tego, że są duże, to grają bardzo przeciętnie. Wielokrotnie je wymienialiśmy na zamienniki dwadzieścia centymetrów, szesnaście centymetrów i działało to bardzo dobrze, ale wymagało dużo pracy i zaangażowania, żeby zrobić to dobrze, więc wyszliśmy z inicjatywą, aby wytworzyć dedykowany przetwornik w to miejsce. Jest tutaj, żebyście zrozumieli, że realnie braliśmy udział w testach i stworzeniu tego głośnika i to nie ściema, tylko prawdziwa prawda, najprawdziwsza. To jest głośnik jeszcze wersji prototypowej, beta albo nawet alfa z różnymi tutaj dziwnymi podłączeniami, niepasującymi otworami i tak dalej, i tak dalej. Ten głośnik testowaliśmy w pocie czoła, żeby powstał finalnie ten głośnik, który jest po mojej lewej stronie. Jest to już finalna wersja przetwornika w oryginalnym pudełku i ze wszystkimi akcesoriami, łącznie z bardzo dokładną instrukcją montażową. I dlaczego te głośniki są aż tak fajne? To może odłożę ten głośnik, który tu służył jako część eksperymentalna i może przejdziemy już do tego finalnego głośnika. Dlaczego ten głośnik jest taki fajny? No dlatego, że tutaj wszystko nam pasuje, fabryczne śrubki, fabryczne rozstawy. Widzimy, że mamy tutaj pewien zakres regulacji, ponieważ w różnych Lexusach i różnych Toyotach te głośniki nie zawsze są dokładnie tak samo montowane. Jest on bardzo dużych rozmiarów, bo jest to rozmiar aż osiem na dziewięć cala, jak sama nazwa wskazuje, czyli jest to elipsa wyjątkowo duża. Układ magnetyczny jest dość unikalny, jeżeli chodzi o rozwiązanie car audio. Jest to hybryda układu ferrytowego oraz neodymowego, dwa w jednym. Dzięki temu efektywność takiego głośnika jest bardzo wysoka i wytrzymuje on bardzo dużo, bo jest to sto dwadzieścia watów R M S.
Także po podłączeniu pod fabryczny wzmacniacz daje sobie spokojnie radę, aczkolwiek pełne spektrum swoich możliwości uzyskujemy po podłączeniu zewnętrznego wzmacniacza. I na tą chwilę mamy dostępny komplet takich głośników, czyli to oznaczenie C R P P T O W kropka osiem dziewięć cztery i mamy w tym komplecie dwa głośniki, te basowe tudzież mid-basowe do drzwi, a jeżeli chodzi o głośniki do tylnych drzwi oraz na deskę, samo jak we wcześniejszym filmie o Lexusie, mamy stworzone dedykowane adaptery i możemy tam włożyć dowolne głośniki trzycalowe, które jak najbardziej znajdują się w naszej ofercie w Top Auto. Więc tym oto prostym albo nieprostym, bo trwało to ponad pół roku, czyli stworzenie takiego dedykowanego głośnika, mamy gotowe rozwiązanie na wysokiej klasy do Lexusów, sto procent technologii plug and play, odwracalnej i prostej do montażu. I żeby tego było wszystko mało, na dole w warsztacie mamy nowego Lexusa R X i pokażemy, jak to jest i proste, i pasujące do tego samochodu. Zdemontujemy fabryczny głośnik, zdemontujemy oczywiście wcześniej tapicerkę, wyciszymy drzwi i zapewnimy temu głośnikowi nowemu właściwe miejsce do pracy i w jego miejsce tego fabrycznego przetwornika, jakim jest ta oto plastikowa wydmuszka, wkręcimy nasz oto potężny głośnik D L S serii Cruise, dedykowany do Toyoty i Lexusa i zobaczycie, jak to będzie przebiegało już za chwilę. Jak sami widzieliście, głośniki te idealnie zapasowały do tego nowego Lexusa R X i odwdzięczają się niesamowitą, niesamowitą jakością dźwięku. Jeżeli chodzi o podłączenie i pod fabryczny wzmacniacz, i pod zewnętrzny, oczywiście, że pod zewnętrznym wzmacniaczem zawsze to zagra lepiej. Najlepiej oczywiście wyciszyć drzwi, w niewyciszonych zagra to oczywiście gorzej, ale to wszystko zostawiamy Wam, czyli naszym klientom. Wszystkie możliwości są jak najbardziej dostępne. Cena tych głośników znajdzie się w opisie, ponieważ na tą chwilę są one mocno przedpremierowe, nie ma ich jeszcze oficjalnie, ale na pewno na czas publikacji tego wideo znajdzie się, jak już mówiłem, na naszej stronie, e, D L S Polska, jak również w, w opisie tego wideo znajdzie się cena. Także zapraszamy do odwiedzenia naszych social mediów i dzięki, to tyle. Cześć!